Siemanko widzowie, z tej strony Speedcube i w dzisiejszym odcinku będzie poradnik, jak ułożyć kostkę dwa na dwa. Chcecie poradnik też, jak ułożyć kostkę trzy na trzy, to możecie napisać w komentarzach albo na takiego Piramixa. Dobra, więc przejdźmy już do układania, ale przed tym musicie się nauczyć algorytmu. Algorytm pierwszy R. Algorytm drugi U. Algorytm trzeci L. Algorytm czwarty F. Też są algorytmy z kreską, czyli z takim, wiecie, o co chodzi. R apostrof, to jest zwykłe R, to jest R apostrof. To jest zwykłe U, a to jest U apostrof. To jest zwykłe L, a to jest L apostrof, a to jest zwykłe F, a to jest F apostrof. Więc przejdźmy już do pomieszania kostki. Dobra, dobra, mamy już ją pomieszaną i teraz przejdźmy już do układania. Pierwszy rzecz to ułożenie całej białej ścianki, więc układamy całą białą ściankę. Dobra. Teraz musimy dopasować całą żółtą ściankę. Oto są sytuacje. Pierwsza sytuacja to jeden tu, dwa tu, jeden naprzeciwko. Jeśli macie te dwa do góry, to robicie ten algorytm. R, U apostrof, R apostrof, U, R apostrof, F apostrof, R i F. To wtedy nam się powinna ułożyć cała biała ścianka. Sytuacja druga, byle jaka pomieszana, to robicie wtedy ten algorytm. Ten sam co przed chwilą, czyli R, U apostrof, R apostrof, U, R apostrof, F, R, F. Sytuacja kolejna, czyli dwa tu i dwa w tą stronę. Wtedy robimy taki algorytm. R, U, takie coś robicie. I robicie tak cały czas, dopóki ten nie będzie na dole, wtedy przesuwacie i robicie cały czas ten sam algorytm.
Jeśli... I właśnie wtedy nam się układa kostka. No ale mamy przejść do kolejnej sytuacji. Sytuacja, o której mówiłem wcześniej, prawie taka sama co druga. Tutaj i to mamy do góry, a to tutaj. To robicie ten sam algorytm. Do góry, lewo, na dół, prawo, na dół, w bok, taki do góry i w drugi bok. I potem będziecie mieli takie coś, to robicie taki algorytm. Do góry, w bok, na dół, w bok, do góry, raz, dwa, na dół, w ogóle do góry, w bok, w bok. Nie, to mi przed chwilą nie wyszło, ale pokażę już wam prawidłowy algorytm. Prawi-, prawidłowy algorytm to już wam pokazuję, jaki jest. I pokazuję wam do kamery o, ten cały algorytm. To jest poprawny. I przejdźmy już do kolejnej sytuacji. Teraz sytuacja taka. No ja mogę jej cały czas ułożyć, więc pokażę wam tak bardziej inaczej. Że macie tu żółte i tu żółte, to wtedy robicie ym, taki algorytm. Do góry, do góry, w bok, w bok, na dół, w bok, w bok, do góry, do góry. To wtedy będziecie mieli tak. Widzowie, udało mi się to ułożyć właśnie dwa tu i dwa tu. To wtedy robicie do góry, do góry, w bok, w bok, na dół, w bok, w bok, do góry, do góry. Mamy całą tu ułożoną. Teraz krok ostatni, czyli ułożenie całej kostki. Dobra, to już nie ma tu sytuacji, są ostatnie dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja. Tu jest źle, tu i tu. To robicie ten algorytm. Do góry, w bok, w bok, na dół, w bok, do góry, w bok, w bok, do góry, w bok, na dół, w bok, na dół. Cała ułożona. Teraz będzie sy-, teraz będzie sytuacja druga. Dobra widzowie, nie mogłem znaleźć tej drugiej sytuacji, no ale jeśli by mieliście inną sytuację, to będziecie musieli zrobić, ym, ten algorytm. Jeśli będziecie mieli inną sytuację, ten algorytm musicie zrobić. Bo już ma się zaostrzy. Oddalę wam trochę. To czekajcie, to ja wam pokażę.
Dobra, po co wam powiem? Um, właśnie nie chcę zaostrzyć. Dobra, to ja wam po prostu powiem, jaki to jest algorytm. Do góry, w prawo, do góry, w prawo, na dół, w prawo, dwa razy tak, prawo, do góry, lewo, na dół, lewo i dwa razy tak. To wtedy będziecie mieli całą ułożoną. Jeśli poradnik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i wpiszcie w komentarzach, chcę zrobić poradnik na trzy na trzy albo na takiego piramiksa. Narka.